To właśnie jest to ukryte oczko w lesie, z którego wezmę sobie, którego nabrałem i wezmę sobie jeszcze trochę tej rzęsy wodnej. Zobaczcie, tu jest dużo tej rzęsy wodnej i prawdopodobnie jakieś tu larwy różnych kurde bajerów będą pływać. Może jakiś, jakaś ochotka, jakieś cokolwiek. Komara, bajer, nie wiem czy akurat ochotka, jest tak, nie wiem. Jest tak właśnie w takich bajerach. To jest y, woda gruntowa, wy, wy, wyciska ją z ziemi, to nie jest żaden dopływ, to jest czyściutka woda i więc śmiało tu można sobie brać coś do akwarium, spróbować i... Tylko muszę tam jakoś zejść z wiadrem i żeby nie spaść. No zobaczymy, czy mi się udało mi się jakoś zejść tutaj na dół. Woda jest dosyć przejrzysta, ale tną komary. Kurde, jeden ruch, jeden ruch sitkiem i, i mam całe wiadro tej rzęsy. Spróbujemy jej użyć jej w akwarium, żeby trochę zacienić tam jeszcze trochę bardziej naturalnie niż tylko tym, co robiłem wcześniej, czyli tymi pokrywami. Tu już jest dosyć głęboko. Niestety nie ma tu żadnej innej roślinności. Taka wycieczka, tam jest ekipa wycieczkowa. W wiadrze mamy już trochę tego, to są moi dwaj synowie. Mamy już trochę... O, czekaj, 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 co to jest? Nie, to jest po prostu zatopiona jakaś pokrzywa. Roślinek tu jakichś takich oprócz tej rzęsy nie znajdę. Fajne miejsce, możemy się już ewakuować z tym. Do zobaczenia przy akwarium.
No, jestem już na miejscu w domu. Yy, tutaj całe wiadro jest rzęsy wodnej. Powybieram takie lepsze, ładniejsze te listki i, i spróbujemy. No będzie to trochę żmudne, ale spróbujemy to wrzucić. Jest tego bardzo dużo. Nabrałem troszkę, że tak powiem, siatką. Widzieliście, trochę walłem i jest, jest pełne wiaderko. Gałęziory, badylowce, jeszcze jakieś badyle na, nabrałem, które tam trochę były zanurzone w wodzie, poobcinałem, to też spróbuję wrąbać jeszcze do akwarium. A we wiaderku oto jeszcze taki kolega w niespodziance. Ślimor, jakiś taki polski nasz.
Dosyć duży, tak jak, no jak mój kciuk mniej więcej. Sprawdziłem na internecie, prawdopodobnie jest to błotniarka stawowa. Z opisu wynikało, żeby był bardzo fajny w akwarium. Wcina glony, resztki, no tak podobnie jak inne, na przykład jakieś ampularie czy tego typu yy, ślimory. Glony wcina, odpady, resztki, jakieś martwi, martwe, martwica organiczna, czyli z ryb i, i, i roślin. No ale niestety przenosi też pasożyty. Coś tam z jakimś motylowcem wątrobowym, jakieś tam bajery, szmery, niebezpieczne nawet dla człowieka. Więc kolega wyląduje, ale w moim oczku wodnym na zewnątrz, a na pewno nie w akwarium, bo tak samo ryby może zarazić jakimś dziadostwem. Chociaż bardzo fajnie wygląda. Jak wychodził, to ma takie kurde jakby uszy jakieś królika, kurde, zamiast tych takich zwykłych oczu, jak ślimak taki nadwodny. No, a więc to wyląduje w akwarium. Efekty tego zobaczycie w następnym filmie. To taka była taka mała moja wycieczka. Szybko nagrany film. A więc do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, AkwaMelon T V.